No cześć, dzień dobry, witajcie ponownie na moim kanale. Ja mam na imię Marta i gadam tutaj o książkach i dziś będziemy mówić o książkach pierwszej połowy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. E, czyli będzie to Mid-Year Freak Out Book Tag, e, który no teraz robi większość twórców tak naprawdę, żeby sobie podsumować tę pierwszą połowę. Ja bardzo lubię ten tag, bo on pozwala mi tak troszkę właśnie spojrzeć na to, co przeczytałam, jak wyglądała ta pierwsza połowa, czy może coś powinnam zmienić, żeby znaleźć lepsze książki i tak dalej, i tak dalej. E, więc naprawdę lubię tego typu podsumowania, e, i na to jestem również, e, podekscytowana. Wedle mojego Goodreadsa w tym roku przeczytałam pięćdziesiąt cztery książki, więc myślę, że jest ok, dlatego że, e, mój challenge, to wyzwanie na ten rok, które ja sobie ustawiłam, to jest osiemdziesiąt książek, żeby w tym roku przeczytać, e, więc myślę, że jestem na dobrej drodze. Przepraszam, pięćdziesiąt pięć książek, mm, plus jeden D N F. Szok, zrobiłam, słuchajcie, D N F-a. E, dobra, e, odpalam sobie tutaj nasze pytania i lecimy. Najlepsza książka pierwszej połowy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i o ile muszę powiedzieć, że no ta pierwsza, pierwsza część była całkiem spoko, później ten środek był bardzo nijaki. Tak teraz ostatnio naprawdę ten książkowy duszek mi bardzo sprzyja, e, i trafiają mi się naprawdę niezłe książki, e, czy to takie bardziej wybitne, czy mniej. Mm, to akurat nie ma znaczenia, bo wszystkie przynoszą mi jakiś taki ogrom frajdy i satysfakcji, co niezwykle mnie cieszy i przez to mam ogromną chęć na czytanie. Ale słysząc hasło najlepsza książka pierwszej połowy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, y, od razu przychodzi mi na myśl Korowód Jakuba Małeckiego. I powiem Wam szczerze, że nawet jeśli usłyszę hasło najlepsza książka dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to myślę, że to będzie jedna z niewielu, które od razu przyjdą mi do głowy. Zobaczymy, jak potoczy się ta druga połowa, e, tego roku, ale Korowód wychodzi tak bardzo na prowadzenie, że on zostawia wszystkie inne, naprawdę dobre, bardzo dobre książki, pięciogwiazdkowe w tyle. Bo ta książka zrobiła ze mną rzeczy wręcz niesamowite. Jest to pozycja idealna dla fanów literatury tego autora, e, która, y, to jest taki zbiór opowiadań, ale one tak niosą ze sobą ta, taką historię i taki troszeczkę morał, że o ile mówimy o kimś lub o czymś, to to coś lub ten ktoś cały czas będzie żyć razem z nami. I to jest właśnie potęga opowiadań, potęga przekazywania historii. E, mamy tutaj też ogromny element autobiograficzny, jeśli chodzi o Jakuba Małeckiego, za który jestem, nawet nie wiem, czy mogę powiedzieć, że wdzięczna, ale Niezwykle doceniam to, że oddał nam kawałek siebie, który był na pewno bardzo trudny. I właśnie ten moment w książce po prostu złamał mi serce i ja wyłam. Ja nie widziałam, co ja czytam, bo mi tak łzy leciały, słuchajcie. E, zniszczyła mnie ta końcówka. Naprawdę ona pokazuje tak potężną wrażliwość tego autora, że to jest wręcz niesamowite. My jesteśmy tego gdzieś tam poniekąd świadomi, czytając jego książki i widać, w jaki sposób on opowiada historię i przybliża nam losy bohaterów i takie proste życie. Niemniej, no, ten element tak autobiograficzny robi z człowiekiem coś niesamowitego, szczególnie jeśli te książki jego znamy i czytamy i lubimy. Naprawdę to jest... Ja nie mogę zapomnieć o tej książce, ona tak mi się wryła w pamięć, w serce. Uwielbiam Korowód, polecam. Naprawdę czytajcie Jakuba Małeckiego, to jest coś wspaniałego. Mogłabym tutaj wyróżnić jeszcze chociażby z non-fiction Columbine, które skończyłam w tym roku. No, potężny kawał roboty reporterskiej, bardzo dobry, przybliżający nam właśnie wydarzenia z amerykańskiego liceum, w którym miała miejsce strzelanina. I widzimy to, co tam się wydarzyło, jak to się przełożyło na życie ofiar, rodzin ofiar oraz rodzin zamachowców i samych chłopaków. Widzimy ten cały proces przygotowania, pewne sygnały, które były przeoczone. Naprawdę jeden z lepszych reportaży, jaki czytałam. W ogóle mam wrażenie, tak jak patrzę na ten stos, że ten rok mocno należy do non-fiction. Jakoś tak wróciłam trochę do tego gatunku, mam cały czas na niego głodę. Już myślałam, że będę miała przesyt. E, tak cały czas gdzieś sobie szukam e, jeszcze takich książek właśnie e, z tego gatunku, szukam reportaży i cały czas gdzieś one mi tam towarzyszą. E, więc trochę szok, ale bardzo mnie to cieszy, bo ja bardzo lubię wszelkie reportaże. Oczywiście książki Wam tutaj wklejam, bo mój stos nie pozwala mi już nic wyciągnąć. Naprawdę, bo to serio grozi zawaleniem. A ja szczerze nie mam ochoty później tego układać albo ryzykować <laughs> swojego życia, żeby powyciągać te książki, więc będę Wam wklejać okładki. Najlepsza kontynuacja. Patrzyłam sobie na ten mój stosik i powiem Wam, że kontynuacji tutaj to ja mam chyba trzy. Nie będę wliczać tutaj komiksów, bo akurat e, mam komiks Klub Smutnych Duchów, e, ale ja to jakoś traktuję jako jedną taką część. Więc szczerze, tak jak patrzę, to ja mam tutaj chyba cztery kontynuacje, czyli tak, Nekrowet, trzeci tom, Pomoc domowa Sekret, Przygody Evelyn Jones, drugi tom i mam tutaj dylogię Becky Chambers. I jeśli miałabym wybrać najlepszy, powiem Wam, że ciężko, dlatego też, że e, na przykład jeśli chodzi o Becky Chambers, o której jeszcze będę mówić w tym filmie, to ja akurat tę dylogię traktuję jako jedność, więc może sobie tutaj wykluczę, żeby się nie powtarzać.
Niestety Nekrowet moim zdaniem wypadł dość, może nie że słabo, ale na pewno drugi tom był lepszą kontynuacją, więc nie wyróżniłabym tutaj tej książki z bólem serca, bo ja kocham tę serię. Hmm. Pomoc domowa Sekret była na bardzo takim wyrównanym poziomie. Jak pierwszy tom i nawet nie wiem, czy pierwszy tom nie podobał mi się bardziej, e, chyba też ze względu na miejsce akcji, jakoś tak, nie wiem, lepiej się czułam w tamtym tomie. E, więc ten tytuł chyba, słuchajcie, poleci do Evelyn Jones, dlatego też, że jest to middle grade, czyli literatura dziecięca i z tego co widzę, bardzo dużo osób wyróżnia ten pierwszy tom znacznie bardziej i mówi, że ten drugi jest słabszy, z czym ja nie do końca mogę się zgodzić. On ma zupełnie inny klimat, ale ja nie mogę powiedzieć, że jest to słabszy tom. Ja uważam, że one są naprawdę na takim wyrównanym poziomie. Co prawda pierwszy był chyba troszeczkę straszniejszy, tak sądzę. Niemniej uważam, że jest to naprawdę bardzo dobra kontynuacja, więc tutaj ten tytuł poleci do Evelyn Jones i nie będę się więcej rozgadywać, bo chyba nie mam za wiele do powiedzenia na ten temat. Nowość, której jeszcze nie przeczytałam. I tych nowości jest, słuchajcie, bardzo dużo. Jest tego masa i ja cały czas ostatnio mam ochotę czytać, czytać, czytać. Mam ochotę czytać to, co mam na półkach, mam ochotę czytać te wszystkie nowości, naprawdę nie wiem, co się dzieje. Okej, tu patrzę jeszcze na Legimi, bo ja nie wszystkie książki mam fizycznie, które chciałabym przeczytać, jeśli chodzi o nowości. Ale na pewno jest to Daj mi znak Anny Sortino, wydawnictwo Young. Jest to książka z reprezentacją osób głuchych, niedosłyszących i powiem Wam, że po przeczytaniu reportażu Głusza Anny Goc ja poszukuję książek właśnie z tą reprezentacją, bo zdałam sobie sprawę, jak bardzo ta mniejszość jest pomijana i wykluczana ze społeczeństwa i należy im oddać ten głos i szerzyć świadomość, bo człowiek sobie naprawdę nie zdaje sprawy z takich codziennych bitew, które oni muszą stoczyć, aby być częścią większego społeczeństwa. Jeśli chodzi też o takie nowości, nowości to będą one zdecydowanie należeć tutaj do thrillerów, czyli Noc Kłamstw chociażby Izabeli Janiszewskiej, bo jak wiecie doskonale, ja kocham tę autorkę i aż sama się sobie dziwię, że ja jeszcze tej książki nie przeczytałam, nie wiem, co jest grane, ale jest ona na moim najbliższym T B R-ze, no i zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dumnie stać na równi z pozostałymi książkami tej autorki. Jestem również niezwykle ciekawa Skazanego Fridy McFadden, ponieważ ja naprawdę bardzo dobrze na tych książkach się bawię. One sprawiają mi ogrom frajdy. Ja nie mam tutaj wobec nich większych oczekiwań, po prostu chcę rozrywkę, coś, co mnie wciągnie i też utrzyma mnie na takim fajnym, czytelniczym poziomie takiego głoda, że chcę więcej i więcej i te książki sprawdzają się naprawdę super. No oczywiście pan Wojciech Chmielarz, Zbędni, książka, którą kupiłam sobie, nie wiem, tam z cztery dni temu chyba. E, kocham to, że jest tutaj wszystko na pomarańczowo, bo to mój Upsi! Ulubiony kolor i w ogóle ta okładka jest świetna. Wszystkie te okładki Wojciecha Chmielarza są wspaniałe. Prawdopodobnie będę sobie słuchać w audiobooku, zobaczymy, ale też jest na moim najbliższym T B R-ze, więc jak na razie widać trzy thrillery. I jeszcze jedną z takich nowości, w sumie nie wiem, czy to jest taka aż nowość, nowość w momencie, kiedy ja to nagrywam. Natomiast na pewno jedna z takich świeższych premier, czyli Krwawy Kobalt o tym, jak krew Kongijczyków zasila naszą codzienność. E, czyli tutaj mamy reportaż poświęcony e, pozyskiwaniu kobaltu e, i jest to element, składnik naszych baterii w, tele-, w telefonach, w komputerach, czyli rzecz, która jest nam niezbędna tak naprawdę teraz w dwudziestym pierwszym wieku po to, żeby funkcjonować i pracować. Um, jednak tutaj ten reportaż przedstawia nam tą drugą stronę, niezwykle brutalną, co dzieje się tam, um, żebyśmy my mogli sobie właśnie żyć z takimi udogodnieniami i powiem Wam, że niezwykle się obawiam tego reportażu, co ze mną zrobi, jak będę patrzeć później na tę sytuację, a co będę robić w prawdziwym życiu, ponieważ szczerze to no nie pozbędę się telefonu i to jest niezwykle okrutne, ale na pewno chcę bliżej poznać całą tą sytuację i, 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 i to wszystko, jak tam wygląda, więc to jest też również na moim radarze czytelniczym. Premiery, na które czekam w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I to jest ponownie coś, z czym ja mam ogromny problem, bo ja nie jestem na bieżąco z tym, co ma się jeszcze pojawić w przyszłym roku. Z takich bliższych też ciężko mi powiedzieć, naprawdę nie wiem. Na pewno czekam na nową książkę Dolly Alderton, um, Good Material, która będzie właśnie w wydawnictwie poznańskim. Ja jeszcze Dolly Alderton nic nie czytałam, ale być może sobie przeczytam Everything I Know About Love, książka, która też jakoś tak zyskuje troszkę na popularności. I czekam też na, na to, co przygotuje dla nas wydawnictwo Mowa, szczerze mówiąc, bo jakoś tak oni trafiają w mój gust, więc zobaczymy. Wiem, że ma się pojawić Riley Sager, ale chyba już nie w tym roku, tylko doczekamy się go dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym i ja oczywiście czekam, nie będę ściemniać, pewnie, że czekam. I jest jeszcze jedna książka, na którą czekam, e, również wydawnictwo poznańskie Our Wives Under the Sea. Um, I to jest chyba takie troszeczkę weird fiction, z tego co mi się wydaje, ale szczerze Wam powiem, że ja nie jestem pewna. E, niemniej bardzo czekam, bo wiem, że robiła furorę wręcz na zagranicznym e, booktubie, także zobaczymy. I to by było chyba na tyle. Szczerze, nie mam pojęcia, co się, co się dzieje. Zresztą mam wrażenie, że dużo teraz takich premier gorących y, to są zazwyczaj romanse, y, a ja aż tak bardzo tego nie śledzę. Lubię sobie czasami przeczytać, nie ukrywam, ale jakoś tak nie, nie jest to coś, czego bym bardzo wyczekiwała. Największe rozczarowanie pierwszej połowy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i o ile ten rok naprawdę gdzieś tam mnie satysfakcjonuje, to był pewien dołek, zaliczyliśmy pewien spadek i było parę takich książek, które no niestety mnie rozczarowały. Jedna z nich To Cztery żywioły magii. Słuchajcie, jest to książka, którą ja sobie zamówiłam z S Q N-u, bo, bo oczywiście Marta Kisiel, Aneta Jadowska, żywioły, magia, te sprawy, słowiańskość, więc myślę, no to musi być super. Zresztą poprzednia książka Cztery pory magii e, chyba miała bardzo dobre opinie, więc tutaj liczyłam, że będzie podobnie. No niestety nie pykło. E, I słuchajcie, jest to mój D N F. E, przeczytałam dwa opowiadania, dałam tutaj szansę, żeby Marta Kisiel gdzieś e, wyprostowała to wszystko, co tutaj się dzieje. Niestety nie udało się jej. E, niewiele w ogóle pamiętam z tych dwóch opowiadań. Bardzo dla mnie nijakie, takie wydmuszki. Chyba faktycznie powstało po to, żeby gdzieś utrzymać tę serię i wykorzystać siłę autorek, które mają naprawdę taką moc sprawczą na naszym rynku wydawniczym w tym swoim obrębie literatury słowiańskiej czy fantastyki, ale nie udało się. I jest mi bardzo, bardzo przykro, także to jest też książka, której ja niestety się pozbędę. Z bólem serca. Naprawdę jest mi ogromnie przykro. Kolejnym takim rozczarowaniem mogłabym powiedzieć, że są to Zalety bycia niewidzialnym. Nie mogę powiedzieć, że jest to rozczarowanie z tego tytułu, że jest to zła książka, bo ja ją doceniam i naprawdę ona jest napisana ładnie, gdzieś tam um, uderza do tego czytelnika przez to, że jest to powieść epistolarna, mamy motyw listów, w których e, bohater zwraca się do swojego przyjaciela, ale my to czytamy i my jesteśmy jakby odbiorcą tych listów, więc poniekąd gdzieś tam taka więź troszkę się zawiązuje. Ale ja nie potrafię, powiem Wam, jakby zrozumieć tego fenomenu, bo jest to książka, która jest fenomenem. Yy, wszyscy kochali film, wszyscy kochali tę książkę, kiedy ona była już w Polsce wydana dawno temu, bo to jest wznowienie. Natomiast chyba ten fenomen tutaj tak mi zagrał, że ja oczekiwałam nie wiadomo czego. Trochę rozumiem, też rozumiem ten styl poprzez jakby specyfikę i charakter naszego bohatera. Yy, więc no tutaj nie do końca mogę narzucić... Yy, no nie do końca mogę tutaj powiedzieć, że to jest jakby niewłaściwie napisane, e, o czym mówiła też Nikola i ja chyba nie do końca się mogę zgodzić właśnie z tym, że, że jest to jakby pisane przez dziesięciolatka o osobach, w sensie o takich rzeczach, które robią e, już tam młodzi dorośli, tak? Czyli pojawiają się tematy kontrowersyjne, mm, bo no moim zdaniem jest to uzasadnione, dlaczego jest to napisane tak, a nie inaczej. Nie jest to jakiś taki wymysł po prostu e, autora. Ale wciąż nie rozumiem, nie rozumiem tego fenomenu. Yy, Jest mi przykro, jest mi bardzo przykro. Największe zaskoczenie. Yy, I tych zaskoczeń było naprawdę kilka. Yy, I chciałabym tutaj wyróżnić yy, Bliźniaczy Płomień Maxa Kuznowicza. Słuchajcie, ja dość, może nie, że sceptycznie, ale z taką dużą rezerwą podchodzę do, do debiutów. Zawsze z taką naprawdę dużą wyrozumiałością wobec tego, ale tutaj szczerze To nie było w ogóle potrzebne. Tutaj można bardzo na luzie, bez żadnych uprzedzeń, jakichś tam może stereotypów i naszych wyobrażeń do tej książki podejść i ja naprawdę bawiłam się przy niej wspaniale. Ona gdzieś mnie rozczuliła, rozgrzała moje serce. Ja się uśmiechnęłam parę razy. Tak swobodnie się czułam czytając ją. Nie musiałam się wysilać. Um, fajna taka relacja między bohaterami i wątek rodzinny. Naprawdę książka, która może wydawać się bardzo napchana wszystkim. Niemniej ja uważam, że Max bardzo umiejętnie poruszał się właśnie w tej swojej historii. Świetnie ją usnuł, doprowadził do końca, pozamykał te wątki. Naprawdę, Max, czekam na Twoje kolejne książki i mówię Wam to szczerze, nie dlatego, że gdzieś tam z Maxem się znamy. To jest naprawdę świetny debiut. To jest naprawdę świetny debiut i ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, bo szczerze liczyłam, że może nie, że liczyłam, ale spodziewałam się, że to będą takie trzy gwiazdki, niemniej ja jej dałam ponad cztery gwiazdki. cztery dwadzieścia pięć, o ile się nie mylę. Naprawdę, tak bardzo mi się podobała. Kolejne zaskoczenie, Piękni lśniący ludzie. Wow! Ta książka zrobiła na mnie naprawdę bardzo, bardzo duże wrażenie. E, mogłabym się otrzeć o stwierdzenie, że jest to jedna z najlepszych książek tego roku. E, niemniej tutaj korowód jest tak, tak, tak wysoko nad wszystkimi, że no nie jestem w stanie podpiąć pod to nic innego, ale na pewno e, jeśli chodzi o zaskoczenia pozytywne, to zdecydowanie Piękni lśniący ludzie zrobili na mnie niesamowite wrażenie. Książka idealna do czytania w trakcie takiej letniej burzy, troszeczkę oparta o science fiction, ale też nie tak do końca. Jest duży motyw technologii, to na pewno rozwoju sztucznej inteligencji, takich konfliktów moralnych. Naprawdę jest to świetna rzecz. I chciałabym tutaj też wyróżnić zbiór opowiadań Wściekłe suki, opowiadający o kobietach w Meksyku. One są ze sobą połączone. W sensie jest taka niteczka przez nie poprowadzona, że to wszystko naprawdę tak fajnie się ze sobą spaja i bardzo podobało mi się w blerbie z tyłu, że ktoś napisał, iż są to tarantinowskie opowiadania. I to świetnie oddaje klimat tych, tych historii zawartych w, w tym zbiorze. Bardzo poruszająca, wściekła, dosłownie wściekła książka. Tam jest gniew, tam jest złość, to wszystko kipi, gdzieś tam uchodzi z tych kobiet. Jakby czuć, że to się wydobywa z nich każdym naj-, najmniejszym porem ich ciała. Pełna emocji. Naprawdę jeden z najlepszych zbiorów opowiadań, jakie miałam przyjemność czytać. Niesamowity był. I zaskoczeniem na pewno będzie też To nie może się udać Abby Jimenez, ponieważ jest to romans, których ja nie czytam, a bawiłam się tak dobrze na tym, że na pewno będę czytać kolejne książki autorki i ja tutaj nie miałam właśnie żadnych oczekiwań, byłam może nie, że sceptycznie nastawiona, ale miałam takie, no dobra, zobaczymy, co, co, o czym to może być, a naprawdę było to bardzo przyjemne. Romans małomiasteczkowy, zderzenie dwóch światów, świetnie wykreowani bohaterowie, poruszający też takie trudniejsze tematy, ale już Wam chyba kiedyś o tym mówiłam, że nie po to, żeby były, tylko faktycznie one nadają sens tej całej historii i są elementem naszych bohaterów, w sensie takim e, elementem ich charakteru, ale nie są definiowani przez te swoje doświadczenia, te trudniejsze oczywiście, więc naprawdę super. Nowy ulubiony autor bądź autorka, osoba autorska. I szczerze, myślę, że mogę tutaj wyróżnić, może nie, może Abby Jimenez to nie, bo przy, przeczytałam tylko jedną książkę, ale y, chciałabym tutaj na pewno wyróżnić Becky Chambers, ponieważ jej książki, te dwie książki, ta dylogia e, Mnich i Robot naprawdę zrobiła na mnie też ogromne wrażenie. Jakoś tak trafiła po prostu do mnie i czuję, że to jest taka autorka, która pisze książki prosto do mojego serca i, i dlatego będzie jedną z moich ulubionych i na pewno będę czekać na jej kolejne książki w Polsce. Być może przeczytam sobie też kilka po angielsku, bo wiem, że są e, i wiem, że ona za granicą też jest bardzo poczytną autorką, e, więc na pewno to będzie mm, taka postać na tej scenie literatury, szczególnie zagranicznej, której ja będę wypatrywać tutaj na naszym polskim rynku wydawniczym i na pewno będę się cieszyć na każdą jej kolejną premierę, bo czuję, że mamy gdzieś tam ze sobą wiele wspólnego, dlatego e, myślę, że Becky Chambers tutaj idealnie pasuje. I tak sobie zerkam jeszcze, e, to chyba niewiele mogę Wam tutaj powiedzieć, jeśli chodzi o nowości, bo e, bardzo dużo tutaj pojawia się autorów, których już znam, których czytałam e, i jakoś tak ciężko mi wyróżnić kogoś nowego. Nowy crush książkowy. Słuchajcie, ja nie mam takich cruszy, ale hmm, nie wiem, czy mogę to wyróżnić, czy nie pominąć tego pytania, bo później mamy nowego ulubionego bohatera czy bohaterkę i tam bardziej by mi to wszystko pasowało. Może crush książkowy, no nie wiem, ale raczej Daniel z To nie może się udać. Może nie jest moim crushem, ale na pewno jest takim green flagiem, bardzo przyjemną postacią, typowy golden retriever. Więc jeśli miałabym już tak wybierać crusha książkowego, to na pewno byłby to Daniel, ale weźmy to z przymrużeniem oka, bo ja nie czuję jakiegoś takiego dużego przywiązania. Nowy ulubiony bohater. I tutaj zdecydowanie mam dwójkę bohaterów, o których bardzo mocno gdzieś tam myślę. I będzie to ojciec książki Niewyjaśniona logika mojego życia. I naprawdę jest to człowiek taki bardzo skromny, poczciwy, który wie, jakie ma wartości, wie, kim jest i to, co mówią o nim inni, nie pozwala mu, jakby on sobie nie pozwala na to, by to miało wpływ na to, jakim on jest człowiekiem i on w ogóle nie identyfikuje się z tym, co tam ludzie sobie gadają pod nosem, bo to oczywiście nie jest prawdą. Tutaj zaznaczam, że jest to bohater homoseksualny, więc też stąd jakaś taka no, nagonka na niego i widać, że na jego dziecku mocno się to odbija, bo syn nie potrafi sobie z tym poradzić i on bardzo chce bronić swojego ojca, a on podchodzi do tego niezwykle dojrzale, ma w sobie ogromne pokłady takiej miłości i zrozumienia wobec swojego dziecka, wobec siebie, wobec świata, więc naprawdę jest to jeden z bohaterów, który zrobił na mnie ogromne wrażenie. No i Kerry Soto.
Carrie Soto, bohaterka, o której Wam mówiłam, że nie da jej się lubić, ale kurczę, no jest w niej coś takiego, co mnie do niej przyciąga. To jest chyba właśnie ten taki mocny charakter, którego mi <laughs> trochę brakuje. I gdzieś tam sobie go poszukuję i nie ukrywam, że Carrie Soto akurat tutaj będzie dla mnie taką dużą inspiracją. Bardzo mi się podobało to, że ona jest taką nieugiętą kobietą w swoich też właśnie wartościach. To są takie elementy, które są ym, takie same, jeśli chodzi o dwójkę tych bohaterów, ale oni podejście do życia i ogólnie charakter mają zupełnie inny, bo e, tutaj e, bohater z niewyjaśnionej logiki mojego życia, przepraszam, ale zapomniałam imienia, e, jest bardzo taki opanowany i spokojny, natomiast Carrie to jest typowa siekiera, nie? Tu nie ma gadki, ma być tak i koniec, ona trwa w tym, co jej w duszy gra i jest temu wierna i nie przebiera w słowach, więc to naprawdę są takie kontrastowe postacie, jednak te wartości dla nich są najważniejsze i to jest taki ich core, taki rdzeń ich postaci właśnie i to mnie niesamowicie do nich przyciąga. Książka, przy której płakałam, no tutaj muszę ponownie powiedzieć o Korowodzie, bo ja wylałam tutaj naprawdę morze łez. To, co ze mną ta książka zrobiła, to jest aż no, nie, nie do uwierzenia, naprawdę niezwykle emocjonalna podróż to była dla mnie. Hmm. Myślę, że to tyle. Mało takich książek jest, na których płakałam w tym roku. Ciekawe, bo ja też łatwo się wzruszam, więc liczyłam, że będzie tutaj tego trochę więcej, a wcale tak tego dużo nie było. Książka, przy której się śmiałam. Ponownie tutaj y, wspomnę o Becky Chambers, bo y, może nie, że się tak śmiałam w głos, ale y, uśmiechałam się i było mi po prostu przyjemnie, dużo radości mi sprawiła ta dylogia Mnich i Robot. Y, zaśmiałam się na Bliźniaczym Płomieniu, na Boskim Płomieniu, czyli takim nowym thrillerze z wydawnictwa dolnośląskiego. Parsknęłam parę razy śmiechem, więc też taką frajdę miałam w trakcie czytania tej książki. Cały czas tam zerkam, musicie mi wybaczyć, ale tak na gorąco sobie szukam tutaj rzeczy, które mogłyby mnie rozbawić, ale w sumie to chyba tyle. No i oczywiście to nie może się udać. Tutaj też się śmiałam, dlatego że moim zdaniem ta książka ma w sobie bardzo dużo takiej swobody i lekkości, naturalności i te dialogi nie były wymuszone moim zdaniem, więc bardzo łatwo można było mnie tam rozbawić. Najpiękniejsza okładka. Nie wyciągam, ale na pewno będzie to między innymi ten głód, bo ja kocham styl takich okładek, właśnie jak jest taki obraz, element sztuki, bardzo mi się podobało. E, Nawia też ma bardzo fajną okładkę, taką hipnotyzującą, że jak już na nią spojrzę, to nie mogę przestać patrzeć. Ponownie tutaj Becky Chambers i ta dylogia, nie wiem, no te okładki są po prostu prześliczne. I moją największą chyba obsesją teraz e, są nowe wydania e, prozy Murakamiego. Tutaj mam na południe od granicy, na zachód od słońca, ale ja będę chciała kolekcjonować wszystkie te okładki, bo po prostu są obłędne. To jest totalnie mój styl, jeśli chodzi o okładki. To jest takie brzydkie, że aż ładne. To jest takie dziwne, że aż ładne, no bo to jest takie dziwaczne. To nie, tutaj nie ma jakiejś takiej, wiecie, sztuki jak na przykład ten głód, nie? To jest Nie wiadomo, co to jest w ogóle, jakieś takie graficzne elementy, nie do końca wszystko do siebie pasuje, tak jakby z osobna, ale jak to się zestawi razem, to tworzy naprawdę przepiękną całość. I bardzo też podoba mi się okładka Domu Drzwi, ona jest taka wakacyjna, jeszcze jej nie czytałam, ale mam w ogóle zamiar zacząć w tym tygodniu. I stoi na tej książce mój laptop, więc też Wam tutaj wyświetlę. Bardzo, ale to bardzo podoba mi się okładka Meduzy nie mają uszu, albo nagram Wam przebitkę w sumie, dlatego że tam jest taki element holograficzny i on robi robotę pięknie. Taki mały detal, ale on tak wzbogaca całą tę okładkę, więc to jest też jedna z moich ulubionych, uwielbiam na nią patrzeć. Książki, które chcę przeczytać do końca roku. Oczywiście jest ich bardzo dużo, między innymi te dwie. Słuchajcie, zaczęłam ostatnio nagrywać reading vloga z wyjazdu, gdzie czytam Zakon Drzewa Pomarańczy i powiedziałam o tym na samym wstępie. Natomiast nie przeczytałam ani jednej strony, bo po prostu za dużo się działo na tym urlopie, za dużo się rozpraszałam i wiedziałam, że no nie dam rady, nie wyniosę z tej książki za wiele i bardzo by to ją skrzywdziło, dlatego doszłam do wniosku, że jednak no nie będę tam tego czytać, ale mam kilka takich książek na pewno, które bym chciała przeczytać do końca roku. Jeśli powiem, że Duna, to na pewno porwę się z motyką na słońce, na księżyc, nigdy nie wiem, na co się leci z tą motyką. E, skupię się na razie na Zakonie, a z tą Duną to zobaczymy, chociaż miałam dużego głoda, e, ale też są to między innymi chwile, e, bo za tę książkę zabieram się bardzo długo. Ja ją mam cały czas na T B R-ze, na currently reading w zasadzie, że ja już ją czytam, hej, hej, zobaczcie to na Instagramie, wrzucam, czytam, a wcale jej nie czytam. E, ale okładka też bardzo mi się podoba, lubię ten styl takich właśnie biało-czarnych, zwykłych, prostych fotografii. Mm, ale tutaj mamy mocny motyw coming of age, który jest jednym z moich ulubionych, więc na pewno to będę chciała przeczytać. Na pewno Murakami e, na, na, na co? Na południe od granicy, na zachód od słońca. Zawsze zapominam. Więc na pewno to będę chciała przeczytać. E, oraz Ja, która nie poznałam mężczyzn. E, ostatnio troszeczkę wracam do ArtRage'u, bo przeczytałam sobie, e, przesłuchałam Planetę Małp i jakoś tak zapragnęłam więcej książek z tego wydawnictwa, więc oto ona i też już ona w sumie czeka dość długo. E, no i tutaj mam jeszcze Brutes e, The State i jest to książka, którą bardzo poleca Florek. Mam nadzieję też, że nie przekręciłam nazwiska um, osoby autorskiej, ale jest to książka, którą niezwykle poleca Florek, e, Pewne Serce. Pozdrawiam, ściskam. E, I tak sobie ostatnio coś tam pisaliśmy właśnie na Instagramie i, i on mnie tak przekonywał do tej książki. Chyba rozmawialiśmy o Hardlandzie. I on mnie tak prze-, przekonywał do tej książki, że ja mówię, dobra, no to już nie będę zwlekać, od razu weszłam na Amazona i sobie zamówiłam. I oto jest. Bardzo się cieszę, że mam tą żółtą, bo podoba mi się bardziej. Ta różowa też jest spoko, ale jednak żółty jest bliższy memu sercu, więc to też bardzo bym chciała do końca tego roku Przeczytać. Tak zerkam jeszcze sobie tu, tu, to tam, oczy mi latają po całym pokoju. Co ja bym tu jeszcze chciała, bo na pewno jest bardzo dużo takich książek, zwłaszcza że ja teraz mam naprawdę takiego dużego głoda em, na czytanie. Na pewno chciałabym jeszcze sobie przeczytać coś z literatury słowiańskiej i to tyle. Słuchajcie, rozgadałam się strasznie. Miał być
Taki szybki, szybki book, tak dobra, jest tam piętnaście dwadzieścia minut.
Czasami moje trzydzieści siedem minut.
z tego co widzę, ale też sobie zerkałam w różne rzeczy, więc pewnie jak wytnę, będzie mniej. Pewnie to, co teraz mówię, też wytnę, bo zawsze tak mówię, a później to wycinam i w sumie nie słyszycie tego, co ja mówię. Nieważne, nieważne, słuchajcie. To by było na tyle. Dajcie znać, możecie też odpowiadać na te pytania w komentarzu. Chętnie zobaczę, co tam u Was się działo w pierwszej połowie tego roku, a jeśli nie na wszystkie, to dajcie chociaż znać, jaka była najlepsza książka tego roku i największe rozczarowanie. I może największe zaskoczenie, bo to też zawsze wychodzą takie ciekawe smaczki, jeśli chodzi właśnie o takie zaskoczenie. Mówię tu o pozytywnych oczywiście. No, także to by było na tyle. Tymczasem ja życzę Wam fantastic dnia i widzimy się w następnych filmach. Pa!
Toppen utav toppen.